Opowiadanie szóste. Laponka i Finka. Zatrzymali się przed małym, bardzo nędznym domkiem. Dach pochylał się aż do ziemi, a drzwi były takie niskie, że mieszkańcy musieli pełzać na czworakach, chcąc wejść lub wyjść. W domu nie było nikogo prócz starej Laponki, która stojąc przy lampie stranu smażyła rybę. Ren opowiedział całą historię Gerdy, ale najpierw swoją własną, bo uważał, że ta jest o wiele ważniejsza, a Gerda była tak zmarznięta, że nie mogła wcale mówić.
Ach, wy biedacy, powiedziała Laponka. Macie jeszcze daleką drogę przed sobą. Musicie przebiec jeszcze przeszło sto mil równiną Finnmarku, aż tam, gdzie rozsiadła się królowa śniegu i puszcza co wieczór bengalskie ognie. Napiszę parę słów na wysuszonym dorszu, bo nie mam papieru, a chcę napisać do Finki, tam na północy. Ona da wam lepsze wskazówki niż ja.
Kiedy Gerda ogrzała się, najadła i napiła, Laponka napisała na wysuszonym dorszu parę słów. Kazała Gerdzie dobrze tego pilnować. Przywiązała ją znowu do Rena, który popędził razem z nią. Fuszt, siut, siut! Zabrzmiało wysoko w powietrzu. Przez całą noc płonęła najpiękniejsza niebieska zorza polarna i potem przyjechali do Finnmarku i zapukali do komina Finki, bo w chacie nie było nawet drzwi wejściowych. Wewnątrz był tak straszny upał, że Finka sama chodziła prawie zupełnie nago. Była mała i bardzo brudna. Zaraz rozebrała małą Gerdę, zdjęła z niej rękawice i buciki, aby nie było jej za gorąco. Renowi położyła na głowie kawałek lodu i potem przeczytała to, co było napisane na skórze dorsza. Przeczytała trzy razy, tak że nauczyła się tego na pamięć. I wrzuciła rybę do gotującego się garnka, bo nadawała się do jedzenia, a ona nigdy niczego nie marnowała. Ren opowiedział jej najpierw swoją historię, a potem dzieje małej Gerdy, a Finka błyskała mądrymi oczami, ale nic nie mówiła. Jesteś taka mądra, powiedział Ren. Wiem, że potrafisz związać wszystkie wiatry świata jedną nitką. Kiedy żeglarz rozplątuje ten węzeł, wieje przyjazny wiatr. Kiedy rozluźnia drugi, wieje ostry wicher, a kiedy rozwiązuje trzeci i czwarty, zrywa się taka burza, że lasy się przewracają. Czy zechciałabyś dać małej dziewczynce do wypicia taki napój, aby zrobiła się silna jak dwunastu mężczyzn i aby zwyciężyła królową śniegu?
Silna jak dwunastu mężczyzn? Zapytała Finka. To cóż to się może jej przydać?
Potem podeszła do łóżka, wzięła dużą zwiniętą skórę i rozwinęła ją. Były tam napisane dziwaczne litery. Finka zaczęła czytać, aż jej pot spływał z czoła. Ale Ren wstawiał się tak gorąco za małą Gerdą, a Gerda patrzyła takimi błagalnymi, pełnymi łez oczami, że Finka zaczęła znowu błyskać spojrzeniem, zaciągnęła Rena w kąt pokoju i szeptała coś, kładąc mu na głowę świeży lód.
Mały Kaj jest co prawda u Królowej Śniegu. Ma tam wszystko, czego tylko dusza zapragnie i jest pewien, że to najlepsze miejsce na świecie. Ale dzieje się to dlatego, że ma w sercu odłamek szkła i okruszynę szkła w oku. Trzeba mu to wyjąć, inaczej nie stanie się nigdy prawdziwym człowiekiem i Królowa Śniegu zachowa nad nim swą moc.
Ale czy nie mogłabyś dać małej Gerdzie czegoś takiego, żeby stała się mocniejsza od wszystkich?
Nie mogę jej użyczyć więcej mocy od tej, którą posiada. Czyż nie widzisz, jaka jest potężna? Czyż nie widzisz, jak jej muszą służyć ludzie i zwierzęta, jak udało jej się przejść przez świat na bosych nóżkach? Nie powinna myśleć, że to myśmy użyczyli jej tej potęgi. Ona tkwi w jej sercu. Pochodzi stąd, że Gerda jest dobrym, niewinnym dzieckiem. Skoro jej samej nie uda się dostać do Królowej Śniegu i uwolnić Kaja od odłamków szkła, to my jej nic nie pomożemy! O dwie mile stąd zaczyna się ogród Królowej Śniegu. Tam możesz zanieść małą dziewczynkę. Posadź ją na śniegu koło wielkiego krzaka pełnego czerwonych jagód. Nie marudź długo, tylko pośpiesz się i wróć tu znowu.
Potem Finka uniosła małą Gerdę, posadziła ją na grzbiecie Rena, a Ren popędził, jak tylko mógł najprędzej.
<gasps> Nie zabrałam moich trzewików, nie mam rękawic! Zawołała mała Gerda. Spostrzegła to, bo było przeraźliwie zimno. Ale Ren nie odważył się zatrzymać. Pędził, aż przybiegł do dużego krzaka z czerwonymi jagodami. Tam posadził Gerdę, pocałował ją w usta, a wielkie jasne łzy popłynęły z oczu po policzkach zwierzęcia. Potem pobiegł z powrotem tak prędko, jak tylko mogły go unieść nogi. A mała Gerda stała bez trzewików i bez rękawiczek pośrodku straszliwego, lodowato-zimnego pola Finnmarku. Biegła przed siebie jak tylko mogła najszybciej. Nagle nadciągnął cały pułk śnieżnych płatków, ale nie padały z nieba. Niebo było zupełnie jasne i błyszczące od zorzy północnej. Płatki śniegu biegły tuż przy ziemi i im się bardziej zbliżały, tym były większe. Gerda pamiętała jeszcze, jakie wielkie i kunsztowne wydawały jej się płatki wtedy, gdy je oglądała przez powiększające szkło, ale tu były jeszcze o wiele większe i bardziej przerażające. Były żywe. Stanowiły przed nią straż Królowej Śniegu. Miały najdziwniejsze kształty. Niektóre wyglądały jak szkaradne wielkie jeżozwierze, inne jak sploty wężów wysuwających głowy, a znowu inne jak małe, grube niedźwiedzie o nastroszonej sierści. Wszystkie były oślepiająco białe. Wszystkie były żywymi płatkami śniegu.
Mała Gerda zmówiła Ojcze Nasz. A mróz był tak wielki, że widziała swój własny oddech. Parował z jej ust jak gęsty dym. Oddech ten stawał się coraz gęstszy i gęstszy i ułożył się w kształt jasnych aniołów, które w miarę zbliżania się do ziemi stawały się coraz większe. Wszystkie miały na głowach hełmy, a w rękach dzidy i tarcze. Było ich coraz więcej. I kiedy Gerda skończyła mówić Ojcze Nasz, stał naokoło niej cały legion. Uderzały swoimi mieczami w szkaradne płatki śniegu, tak że te rozpadały się na tysiączne kawałki. A mała Gerda szła pewnie i radośnie naprzód. Aniołki gładziły jej nogi i ręce. Wtedy nie czuła wcale zimna i szła prędko naprzód, do pałacu Królowej Śniegu. A teraz zobaczymy, co się działo z Kajem. Nie myślał on wprawdzie o małej Gerdzie, a już najmniej o tym, że stała na dworze przed pałacem.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie kropka P L.